Jest 11. dzień akcji górskiej. Wyprawa osiągnęła wysokość 7000 metrów. W górze działa dwuosobowy zespół, który ma za zadanie założyć jutro obóz trzeci. Po nim następno ruszają kolejne dwa zespoły, aby zdobyć aklimatyzację pozwalającą na zaatakowanie szczytu.
Szkoda, że śnieg trochę przez to mięknie, jak to się popularnie mówi.
Trochę
Dokąd doszliście? Do jakiej wysokości?
To zależy kto.
Miot Mała Budka 2, odbiór.
No i jak lider ocenia dzisiejsze wyjście?